Cześć, witajcie. W tym filmie zaprezentuję Wam dwie kieszenie dla elektryków marki TOUGHBUILT. Będzie to kieszeń dla elektryka duża i mała, po prostu. Te dwie mam, te dwie są już sprawdzone, przetestowane. Coś tam można o nich opowiedzieć, ale dzisiaj to będzie taka prezentacja. Produkty ogólnie bardzo wysokiej jakości, nie mam żadnych tutaj zastrzeżeń do tego yy, i są to bardzo yy, takie fajne w użytkowaniu produkty. Poprzez to, że to jest, yy, że są to kieszenie, jest to system kieszeni, który mocujemy na uchwytach. Uchwyty nazywają się Cliptech. Dzięki temu jestem w stanie mocować te kieszenie ogólnie na pasie, na torbie, na ścianie. Już ma ciasno troszkę. Na ścianie bardzo fajna organizacja narzędzi, które potem zabieram i mogę je wrzucić do torby. Tam też mam uchwyty Cliptech, albo na miejscu pracy zawiesić, znaczy do skrzyni, tam mam też uchwyty Cliptech, albo zawiesić na miejscu pracy już na skrzyni. Wtedy pracuję sobie tutaj, narzędzia mam blisko siebie, nie? Po tej, po tej stronie jak lubicie. Kilka skrzynek, jest to na odpowiedniej wysokości, założone tam jakieś kieszenie. Fajne miejsce do odstawienia tych kieszeni. Wewnątrz również można organizować sobie narzędzia w ten sposób, nie? W tych kieszeniach. Dobra. Kieszeń dla elektryka duża ma dwie różnice. Pierwsza będzie na początku, ostatnia będzie na końcu powiedziana. Paseczek to jest pierwsza różnica i ten paseczek może stworzyć nam, nam z tej kieszeni yy, torbę otwartą na ramię. Można paseczek wykorzystać do innej torby, takiej, takiej, inne tam jeszcze jakieś mam to. Ja używam w takiej torbie, której, którą na co dzień noszę do domu. To jest taka torba zamykana na zamek też. Wrzucam sobie tam jakieś swoje rzeczy i tak ten pas używam z torbą po prostu, którą y, codziennie wożę do pracy. Ale mówimy o kieszonkach, więc mała kieszeń dla elektryka ma mocowanie Cliptech małe, duża dla elektryka, duża kieszeń dla elektryka ma mocowanie duże. I teraz różnica jest taka, że mocowanie jest duże, ale uchwyt jest dokładnie ten sam. Także bez obaw, jest jeden rodzaj uchwytów, które mocujecie na czym się Wam zamarzy, gdzie, gdzie chcecie, no nie? W dedykowanej listwie, ścianie, samochodzie, skrzyni, gdziekolwiek. Dobra. I to są, to jest kolejna różnica, to w zasadzie są trzy. I teraz tak, podobne, podobne elementy, czy takie same w tych dwóch kieszeniach. Podstawka zamykana, trzyma się na rzepie, ogranicznikiem jest pasek. Kieszeń na miernik niby, nie wiem co to za miernik tam Amerykańcy mają, bo mój tutaj żaden nie wchodzi. Kieszeń zamykana. Chyba że się pomyliłem i to nie jest namiernik.
Dobra, ja to używam na inne narzędzia. Kieszonka wygląda w ten sposób u mnie i tak jest używana. Obok tej kieszonki kilka szlufek do zabezpieczenia narzędzi. Przypinacie sobie narzędzie na jakimś sznurku czy na jakiejś innej tam smyczy. Na czym chcecie. Ja mam tu takie na pokaz coś dużego, do większych rzeczy. Da się to przypiąć do kieszeni. Praca na wysokości elektrykom się zdarza czasami, więc sobie mogą zabezpieczyć narzędzia. Dalej mamy kieszeń na szczypce. Kieszeń na szczypce w ilości jeden albo więcej. Ile tam wlezie. Yy, miejsce na miarę. Gdyby nie było miary, to można jeszcze jakieś dziwne szczypce, może nie do końca dla elektryków, ale tu wrzucić, nie? Kolejne. Bez tej grubej izolacji, powiedzmy, do tysiąca woltów. Dobra. Można tą kieszeń wykorzystać na coś dłuższego, gdyby była taka potrzeba. Od spodu jest rzep i pasek taki. To się zapina, żeby nic nie wyleciało, bo normalnie teraz to te narzędzia przelatują. Ale jakbym chciał coś dłuższego, to mogę wrzucić sobie i wystaje. Fajnie zorganizowane. Albo młotek na przykład. Również ciekawy temat. Bardzo fajne miejsce na młotek w ogóle. Podoba mi się. Elektryk często gdzieś tam z młotkiem goni, jakieś uchwyty wbija i tak dalej. Spoko. Mały, duży. Z takim jeszcze nie widziałem elektryka, chyba że przy wykuciach, ale to było dawno, dawno temu. Bardzo dawno temu. Dobra. Kolejne rzeczy tutaj na tej kieszonce. Uchwyt na taśmy. Łańcuch z drutem wygiętym zabezpiecza taśmy izolacyjne. Bardzo potrzebna rzecz. Miejsce na śrubokręty. Sztuk dwie albo siedem w dużej kieszeni. Aha, i tu nie powiedziałem, podwójna kieszeń na szczypce, czyli można cztery, cztery sztuki narzędzia sobie wrzucić. Tutaj możemy mieć dwie, dwie pary szczypiec, no nie? Dalej cechy wspólne. Kieszeń na notes, kieszeń, śrubka na ołówek. W zasadzie to jest kieszeń, bo to nie przelatuje tam. Taka bardzo wąziutka, malutka, no śrubka, kieszeń na ołówek. Przestrzeń na narzędzia jakieś tam różne. Jedna, dość obszerna w tej małej kieszonce. W dużej kieszeni jest ta przestrzeń podzielona na trzy części. Przegrody, które nie są do samego dna, tam na dole to jest połączone, ale można zorganizować kilka narzędzi, które się nie przewracają. Fajnie to jest poukładane i tak dalej. I teraz różnica, ostatnia i kolejna pomiędzy kieszeniami. Ta kieszeń ma jeszcze szlufkę regulowaną w obwodzie na latarkę albo na młotek. Może być wykorzystana ta szlufka. Młotek mały i znowu młotek duży. Tak to wygląda. Świetne kieszenie. Ta kieszeń dla elektryka duża, zresztą mała też, nadaje się doskonale jako rozszerzenie do takiej torby narzędziowej. I taki zestaw I taki zestaw mieści się jeszcze z jakimś luzem w skrzyni Kubrika czterysta pięćdziesiąt. Gdzieś tam w którychś filmach taki, taki temat poruszałem, że te narzędzia organizuję w ten sposób. Zresztą filmów o toughbuilt jest trochę. Ostatnio tam coś było też o skrzyniach i też ten toughbuilt był poruszony jako wyposażenie dodatkowe, taki Transformers, nie? Z tymi uchwytami. W tym filmie to wszystko. Jeżeli macie pytania jakieś, chcecie skomentować, bo używacie kie-, tych kieszeni, są dla Was, e, fajne bądź niefajne, dajcie znać pod filmem. Zapraszam do pozostałych moich filmów i jak zwykle życzę Wam miłej pracy. Trzymajcie się, hej!